Odcinek rozpoczynamy frikowym pudelkiem i niestety znów z tą samą bohaterką, czyli Marianną Schreiber. Wiem, że część z was ma już dość kolejnych obyczajowych perypetii zawodniczki Prime, ale nie mogłem sobie odmówić, aby opowiedzieć, z kim tym razem Marianka postanowiła pójść na kawę. Bęben maszyny losującej jest pusty. Następuje zwolnienie blokady. Rozpoczynamy losowanie. Pomimo że najwięcej typerów wskazywało na mężczyzn ze sceny politycznej, tym razem mamy niespodziankę. Padło na aktora i w pewnym sensie frika, czyli Sebastiana Fabijańskiego. W podsumowaniu roku u żurnalisty z gościnnym udziałem Szalonego i Tańculi, temu drugiemu wymknęło się w pewnym momencie, że Marianna była na randce właśnie z Sebą.
Nie no, ostatnio z Marianną też na jakiejś randce był, nie?
No,
Przecież tam.
Pociągnięty za język Arek wyznał, że jeszcze jakiś czas temu, jeszcze przed sprzeczką z Marianną, ona sama przyznała mu, że była z aktorem na kawie.
Coś wbiło na... A, bo ostatnio byłam na kawie byłam z Sebastianem Fabijańskim. Ja nie mówię, że była randka, nie nazwijmy tego randką, to że facet idzie z kobietą na kawę, to nie znaczy, że to jest randka chyba, tak?
A ile razy byłeś tak na kawie z kimś?
No cóż, cytując klasyka...
Sytuacja, jeśli chodzi o te współczynniki, zmienia się tutaj mniej więcej tak jak status towarzyski na Facebooku Marianny Schreiber.
Jay Silva oraz Marcin Sianos to kolejni nowo ogłoszeni zawodnicy, którzy zasilają skład stójkowego turnieju Federacji Fame, w którym do wygrania jest Mercedes klasy S warty ponad 800 tysięcy złotych. Obaj panowie walczyli już wcześniej w Fame, więc raczej nie trzeba ich przedstawiać, jednak warto zwrócić uwagę na bardzo duże różnice wagowe, które będą występować pomiędzy uczestnikami turnieju. Zarówno Muradow, jak i Diego ważą na co dzień w okolicach 90 kg, podczas gdy dwaj nowo ogłoszeni rywale ważą grubo ponad stówkę. O ile Silva przy okazji ostatniej walki wniósł na wagę nieco ponad 100 kg, więc różnica nie jest aż tak drastyczna, o tyle Sianos ważył, uwaga, blisko 130 kg. Warto jednak zaznaczyć, że tego rodzaju różnice wagowe nie są w Fame żadnym wyjątkiem, bo podczas ostatniego turnieju Fame Gold również występowały znaczące dysproporcje, liczone między niektórymi zawodnikami w dziesiątkach kilogramów. Zdecydowanie najgłośniejszym tematem ostatnich dni w naszej internetowej bańce są wyniki śledztwa ujawnione na kanale Szalonego Reportera. Zaprezentowane materiały wykazały, że jedną z osób, które zdewastowały drzwi do jego mieszkania siekierą oraz wylały pod nimi żrącą substancję, był niejaki Kasjan, obecny partner byłej kobiety Denisa, z którą ma on dziecko. Jednocześnie bardzo wiele poszlak wskazuje na to, że z całą sprawą może być powiązany sam Załęcki, co zresztą potwierdzili oficjalnie biegli. Trzeba jednak podkreślić, że mimo licznych i bardzo wymownych przesłanek na ten moment nie jest to wystarczające pod kątem prawnym, dlatego nie można rzucać oskarżeń ze stuprocentową pewnością. Ostatnie dni przyniosły jednak kolejne aktualizacje. W najnowszym odcinku Shitu, tym razem bez współprowadzącego Szalonego, który wybrał się na wakacje, Tańcula wraz z Korem będącym w zastępstwie skontaktowali się z Boxdelem. Michał wyznał, że niejaka Lena, czyli wspomniana była partnerka Denisa, jest znacznie bardziej zaangażowana w jego działalność internetową niż mogłoby się wydawać. Boxdel stwierdził, że to właśnie ona ma odpowiadać za treść dużej części publikowanych przez Denisa storek, zwłaszcza tych o charakterze PR-owym.
Matka dziecka Denisa to w ogóle mu te storki na Instagramie pisze, te PR-owe.
I ona dba o ten jego PR.
I faktycznie, czytając storki Załęckiego, można odnieść wrażenie, że są one napisane na znacznie wyższym poziomie merytorycznym niż jego wypowiedzi na żywo. Wydaje się więc bardzo prawdopodobne, że to ktoś trzeci stoi za ich formą, tym bardziej, że sam Denis miał dzielić się tą informacją z Michałem w czasach, gdy panowie mieli dobre relacje.
To jest jakby potwierdzone, bo sam mi się Denis pucował, że on pisać nie umie.
Ponadto ingerencja Leny w działalność biznesową Denisa miała sięgać również projektów Sandry, w tym produkcji filmów dla dorosłych oraz aktywności na niebieskiej platformie. Zarówno do Tańculi, jak i do Boxdela docierały informacje, że to właśnie matka dziecka Denisa stała za kamerą podczas pierwszych nagrań Sandry,
Denis
Do nas dochodziły nieraz takie informacje, że to ona w ogóle stała jako pierwsza za kamerą do pierwszych treści, które robiła Sandra.
Tak, i między innymi te zorganizowanie tych dziewczyn.
Yeah.
a także miała odpowiadać za cały backstage działalności na OF, włącznie z odpisywaniem klientom. Według tych relacji miała być wręcz głową całego przedsięwzięcia.
Lena podobno była głową tego wszystkiego i tam, wiesz, były szerokie plany na rozwój agencji, żeby tam było więcej tych dziewczyn.
Cóż, krótko mówiąc, taki tam rodzinny biznes. Co więcej, Boxdel, odnosząc się bezpośrednio do materiałów ujawnionych przez Szalonego, stwierdził, że po tym, co zobaczył, jest przekonany, iż za wybiciem szyby w jego samochodzie, do którego doszło kilka miesięcy temu, również może stać ktoś z tego samego kręgu powiązań. Kolejna, może nie tyle aktualizacja, co kontrowersyjna opinia dotycząca Denisa padła w poniedziałkowy wieczór na programie Freak Show. Otóż Michał Pasternak stwierdził, że bardzo dobrym pomysłem, który mógłby mocno rozpromować nadchodzącą galę Fame, byłoby zakontraktowanie właśnie Załęckiego.
Ale ja uważam, że wrzucenie Denisa na tą kartę by było świetnym ruchem.
Według Pasternaka byłaby to gwarancja dymów oraz mocnych programów promocyjnych, szczególnie mając na uwadze obecność takich zawodników jak Szachta czy Crazy.
Pomyśl sobie, jakie to by były konferencje, gdzie zasiadłby Denis i no.
Ta Szachta rozmawia z Crazy i Denis wbija.
Dokładnie.
No.
Co więcej, Pasta od razu zgłosił również swoją kandydaturę do rewanżu z Denisem na najbliższej gali.
Tam pamiąteczkę masz, nad drugim okiem zostawię drugą i będzie elegancko, będziesz pomalowany z dwóch stron.
I teraz pytanie do was, widzowie. Czy waszym zdaniem Denis Załęcki po ostatnich ruchach, czyli promowaniu grupek oferujących gry hazardowe z powiązaniami rosyjskimi, a także w kontekście doniesień o jego prawdopodobnym związku z atakiem na mieszkanie Szalonego, ma jeszcze miejsce w jakiejkolwiek federacji? Czy może powinien zostać całkowicie skancelowany z naszego uniwersum? Dajcie znać w komentarzach, bo jesteśmy bardzo ciekawi waszych. Pozostając w temacie Denisa, we wtorkowy wieczór na jego profilu pojawiło się pierwsze, bardziej poważne odniesienie do śledztwa Szalonego. Przypomnijmy, że wcześniej Denis wrzucał jedynie prześmiewcze storki, w których żartował z całej sytuacji, jasno dając do zrozumienia, że nie czuje się w żaden sposób zagrożony. Tym razem ze strony Denisa pojawiło się nieco więcej merytoryki. Od razu jednak, mając na uwadze wcześniejsze doniesienia, należy zadać sobie pytanie, czy storki były pisane faktycznie ręką Denisa, czy jednak jego byłej partnerki.
Przechodząc do rzeczy. Na pytanie, jak odniesiesz się do filmu Szalonego, padła odpowiedź o treści: nie odniosę się, współczuję mu tylko serio, co film dokłada sobie kolejnych wrogów, to jego życie w sumie, w ogóle co to za życie, bojąc się o własne zdrowie, oglądając się całe życie za siebie, bo próbowało się zniszczyć życie wielu osobom przez te kilka lat jego działalności. A nie, zapomniałem, on już jest okopany i przygotowany. Nie moja sprawa, co ten gość wyprawia w internecie, zresztą tak samo jak PDF często się pod to podpina, ale serio nie wypowiadam się na ten temat, bo to co powiem i tak będzie mało ważne, a dużo mówić nie mogę. Wiem, że chcielibyście, żebym się odpalił, zresztą nie będę straszył Szalonego i PDF, bo są od tego duchy, a ja z daleka trzymam się od syfu. Niech chłopaki nagrywają filmy, robią sobie dobrze pod nie i myślą, że są na szczycie. Życie weryfikuje każdego prędzej czy później. To tyle. Czyli generalnie Denis sugeruje, że Szalony swoim filmem narobił sobie wrogów, natomiast do żadnych jednoznacznych deklaracji o własnej niewinności się nie posunął. Krótko mówiąc, jest to dość niejednoznaczny wpis, z którego niewiele wynika. Sam Szalony uznał jednak, że padły w nim groźby pod jego adresem i skomentował to na Twitterze słowami: najnowszy wpis Magdaleny Domańskiej, a w nim szczypta humoru i groźby karalne. Jak oceniacie? W kolejnej storce Denis poniekąd kontynuował temat i w odpowiedzi na sugestię, że przecież on również ma wielu wrogów i musi ciągle oglądać się za siebie, napisał, że on ma jaja, zawsze stanie do walki i że w konfrontacji niezależnie od wyniku zarówno zwycięzca, jak i przegrany może spać spokojnie. Dodał również, że on nikomu nie wchodzi w życie i nie nagrywa filmów psujących innym życie, a jeśli już ma z kimś jakiś konflikt, to wyłącznie z osobami ze swojego klimatu, podczas gdy normalni ludzie nigdy nie są w to mieszani. Wpis zakończył słowami: to taka różnica, nie krzywdzę niewinnych ludzi i nie wywlekam brudów, by zniszczyć komuś życie. Ponownie jest to wpis, który niewiele wnosi i nie rozwiewa żadnych kluczowych wątpliwości. W poniedziałkowy wieczór na platformie X odbył się pokój Federacji Prime MMA z udziałem kilku zawodników nadchodzącej gali. Nie zabrakło kilku istotnych informacji, a także jak na Prime przystało solidnej dawki dymów, które teraz w skrócie omówimy i skomentujemy. Na samym początku Tańcula został zapytany o dalsze losy Kacpra Miklasza w federacji. Przypomnijmy, zawodnik został wykluczony z gali po brutalnym znokautowaniu Marka Jówki na jednym z programów. Pojawiło się pytanie, czy jego późniejsza zgoda z Markiem oznacza powrót do federacji już na najbliższej gali. Tańcula wykluczył taki scenariusz, podkreślając, że niezależnie od dalszych działań Miklasza na ten moment nie ma takiej możliwości i kara musi zostać utrzymana. Dodał jednak, że jeśli Kacper poprawi swoje zachowanie i wyciągnie wnioski, to w przyszłości jego powrót na kolejne gale nie jest wykluczony.
Nie ma takiej możliwości. Co by mu nie zrobił, kara musi być, więc na tą galę na pewno nie wróci. Jak się uspokoi i będzie grzeczny, to pewnie wróci na kolejną.
Po chwili Arek uchylił rąbka tajemnicy w kwestii zastępstw, zdradzając, że Jóźwiak wraz z Naruszczką zmierzą się z, cytując, chmarą przeciwników, a samo zestawienie ma mieć bardzo frikowy charakter.
Mówię o Marcinie Naruszce i o Pawle. Zostają, będą w teamie, ale będą się bić z większą ilością przeciwników po prostu. Tam będzie cała chmara, jak nie horda.
Jeśli chodzi o najbardziej dymogenne momenty pokoju, pierwsze skrzypce grał oczywiście Jacek Murański, który, jak się okazuje, zamierza wejść w nowy rok z dużą liczbą nowych pozwów oraz konfliktów. Murański na przestrzeni trwania całego pokoju zasugerował, a momentami mówił wprost, że planuje pozwać kolejno Jasia Kapelę za insynuacje sugerujące jego udział w śmierci Mateusza, co doprowadziło do rękoczynów za kulisami jednego z programów.
Tak naruszył wszystkie wartości cywilizacji zachodniej, że będzie miał okazję na pewno się wypowiedzieć, jak ma jakieś informacje, w kwestii tego, co poruszył, tak okrutny temat, to zaręczam Państwu wszystkim, że będzie miał okazję jeszcze wiele razy do wypowiedzi.
Do listy osób pozwanych w nowym roku ma dołączyć również Natan Marcoń. Murański wprost powiedział, że Kraken poniesie poważne konsekwencje swoich czynów, nawiązując m.in. do feralnej akcji z wysypaniem na niego prochów z urny przed ich walką. Jacek zaznaczył, że zapisy kontraktowe chroniące Natana w okresie promocyjnym nie zdejmują z niego odpowiedzialności, ponieważ jego zdaniem zostały przekroczone granice nieakceptowalne nawet w konwencji freak fightów.
Natan Marcoń poniesie poważne bardzo konsekwencje, takich, o jakich sobie nawet nie wyobraża. Myśli, że się zabezpieczył.
Prawne?
Nie, tak, oczywiście, nie zabezpieczył się. To tylko jemu się wydaje. Są pewne granice, są pewne rzeczy, no, które są nieakceptowalne w naszym systemie cywilizacyjnym, więc żaden papier tego nie zablokuje. No bo...
Muran zdradził również trochę szczegółów operacyjnych i dodał, że obecnie procesowane jest unieważnienie umowy z Prime, po którym będzie mógł wystąpić z oficjalnym pozwem. O ile zapewne wielu widzów podchodzi do tego rodzaju zapowiedzi Murana z dużą dozą dystansu i nie traktuje jego słów szczególnie poważnie, o tyle w tym konkretnym przypadku sytuacja wygląda nieco inaczej. Nawet Arek Tańcula dał bowiem jasno do zrozumienia, że zapisy kontraktowe chroniące Marconia mogą w sądzie zwyczajnie nie wystarczyć i w praktyce raczej go nie ochronią.
No niby Natan próbował coś takiego zrobić z Jackiem, ale z tego co wiem, to nie jest jakieś turbo mocne i to w sądzie i tak nie przejdzie.
A skoro przy Tańculi jesteśmy, to i on ponownie znalazł się na liście osób, które Jacek ma w cudzysłowie na celowniku sądowym. W tym przypadku zabrakło jednak konkretów, lecz Murański potwierdził, że ma zamiar ponownie go pozwać.
Trzy nowe procesy się mają, tak? Natan Marcoń, Jaś Kapela, no i mówiłeś, że mi też się szykuje.
Ale to nie jest nic dziwnego. No muszę zwalczać, muszę dobrem zwalczać zło. No.
Jaca dodał przy tym, że gdyby były lata 90., to tego typu sprawy rozwiązywałby zupełnie inaczej. Jednak dziś, jak sam stwierdził, zwalczanie zła dobrem musi odbywać się już wyłącznie w sposób cywilizowany.
Gdyby to były lata 90., to byśmy to inaczej załatwili. Lata są jakie są, więc trzeba to robić w sposób cywilizowany. Nie ma innego wyjścia.
Święta Trójca nowych potencjalnie pozwanych jest rzecz jasna tylko częścią osób będących w sporze prawnym z Murańskim. Oprócz nich jest m.in. Łukasz Ekiert z kanału Antyfakty, którego również nie mogło zabraknąć w wypowiedziach Murana. Jacek zdradził, że będzie dążył do pozbawienia Ekierta prawa do wykonywania zawodu dziennikarza oraz odebrania mu legitymacji dziennikarskiej. Poza tym zapowiedział, że Ekiert będzie miał na sobie komornika i bardzo mocno ucierpi finansowo, do czego będzie dążył za wszelką cenę i wraz z żoną nie zamierzają mu odpuścić. Przytoczone konsekwencje mają być efektem procesu Jacka. Poza zapowiadanymi nowymi sprawami sądowymi Murański zyskał na pokoju również nowego w cudzysłowie wroga, który znając życie przez najbliższy czas będzie jego celem zarówno medialnym, jak i werbalnym. Mowa tu de facto o nowym nabytku Federacji Fame do niedawna łączonym z Prime, czyli Przemysławie Czarneckim. Murański niespodziewanie zaczął wbijać szpilki w Czarneckiego, co jak można było wywnioskować z jego wypowiedzi było efektem zwykłej antypatii, głównie na tle politycznym i światopoglądowym, a nie żadnej osobistej zadry, ponieważ panowie wcześniej nie mieli ze sobą prywatnie styczności. Zaczęło się od tego, że Murański zadeklarował swoje poparcie dla Piotra Korczarowskiego w konflikcie z Czarneckim i wyraził ogromną nadzieję, że to starcie zostanie w końcu zrealizowane w Prime.
Przy okazji określił on Czarneckiego mianem pisuaru oraz zasugerował, że Czarneccy mają sporo za uszami i że doskonale o tym wie, ponieważ pochodzi z tego samego miasta co oni, czyli z Wrocławia.
Nie możecie odpuścić tej walki Piotr Konczarowski z tym pisuarem z Czarneckim. A dlaczego obaj jesteśmy, panie Tomku, z Wrocławia? I my wiemy, jakie tam jest złoto, jaki tam jest złoty szlam, jeśli chodzi o Czarnecki. Piotrek, całym sercem za tobą w tej walce.
Po chwili do pokoju dołączył sam Czarnecki, który na starcie ofensywnie odbił piłeczkę Muranowi,
Złoty to on co najwyżej może deszcz na swoją twarz dostać, to jest raz.
a następnie doszło do typowego szarpanego trashtalku, w trakcie którego Murański w ostrych słowach nawiązał do postaci ojca Przemka, czyli polityka Ryszarda Czarneckiego, wspominając o tzw. kilometrówkach.
Na mnie zasięgu nie będziesz budował, tak?
Misiu.
Dobra.
Tak, tak, na tobie. Zasięgu jak twój stary złapany na Elaf, przez Elaf, ty, na kilometrówkach chyba twój stary buduje sobie zasięg.
Jeden równy drugiemu, dobra, to jest koalicja Murański z Koczarowskim. Dobra, i teraz tak.
Na tobie zasięgu?
Chodzi o doniesienia z 2024 roku, kiedy wyszło na jaw, że według ustaleń śledczych w latach 2009-2013 miał on składać nieprawdziwe wnioski o zwrot kosztów podróży służbowych do Parlamentu Europejskiego. Sprawa dotyczyła 243 wniosków i kwoty około 203 tysięcy euro, co miało narazić Parlament Europejski na poważne straty finansowe. Padły również nawiązania do rzekomych wybryków samego Przemka.
Morda Czarnecki, bo się na przystanku, żebyś się nie obudził znowu.
Dobra, słuchaj, ale tutaj ty, jego sponsorem jesteś, to pytam się, kim ty jesteś dla mnie.
Pytam się, pisuarze, czy chcesz oglądać rury kanalizacyjne od środka?
Czarnecki najwyraźniej wyszedł z założenia ząb za ząb i po chwili ostro odbił piłeczkę, nawiązując do najbliższych Jacka, wprost mówiąc, że jego świętej pamięci syn nadużywał substancji psychoaktywnych.
Ty tematy bliskich chcesz poruszać, tak?
Mówimy o tym, że twój tatuś walił jako uczciwy patriota w cudzysłowie.
A twój ojciec, a twój synek walił do nosa, a twój synek walił do nosa, no.
Tylko ja mówię o faktach, a ty
A twój walił do nosa, dobra, nie chce mi się z tobą nawijać, tak?
Jak więc widać, kaliber słów w tej spinie od samego początku jest bardzo wysoki i znając realia freak fightów, postać Przemka może skutecznie oddalić zapowiadaną emeryturę Murańskiego w Prime. Podsumowując finalny bilans Murana z pokoju na Twitterze, 3 potencjalne nowe pozwy, jeden wniosek o odebranie licencji dziennikarskiej oraz jeden nowy oponent, potencjalnie również ringowy. YouTube usuwa filmy popularnym youtuberom, z kanału Isamu zniknęło kilkadziesiąt materiałów, Azdus informuje o tym, jak wygląda sprawa z alarmem bombowym w pociągu, w sprawie którego był zatrzymany, a Książulo ocenia stację Skolima. Kliknij w odnośnik na ekranie i obejrzyj film na kanale Influ News.